Gość Radia Jard.
W studiu z nami Patrycja Lewsza, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Narewce. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, witam wszystkich słuchaczy Radia Jard.
Jak wakacje będą wyglądać w Narewce? Czego mogą się spodziewać i mieszkańcy, i goście?
Wakacje w Narewce będą wyglądać bardzo interesująco. Mamy bardzo wiele zaplanowanych wydarzeń kulturalnych. Pierwszym wydarzeniem, które już w tą niedzielę siódmego lipca o godzinie osiemnastej rozpocznie się na amfiteatrze w Narewce, jest wydarzenie Świętojańskie Cudawianki, czyli Noc Kupały na granicy tajemnicy, o której, jeżeli mogę, to teraz...
Za chwilę jeszcze o tym porozmawiamy, ale jak...
To teraz opowiem, ale powiem jeszcze może, co czeka nas, co czeka nas w dalszej kolejności. dwunastego lipca zapraszamy na festyn Piotra i Pawła do Lewkowa Starego. Festyn taki uwielbiany przez mieszkańców oraz przez osoby przyjezdne, gdzie główną gwiazdą wieczoru będzie zespół A S, ale będzie też kilka innych zespołów. Następnie w dniach jedenastego, dwunastego, trzynastego lipca przyjeżdża do nas Podlasie Slow Fest. Jest to festiwal interdyscyplinarny stawiający na kontakt natury ze sztuką, więc będzie i koncertowo, będzie słuchanie lasu, będą pokazy filmów dokumentalnych na amfiteatrze oraz ciekawe warsztaty. dwudziestego szóstego lipca też nadjeżdża do nas Międzynarodowy Festiwal Teatralny Wertep, gdzie aktorzy z różnych części Polski oraz z innych krajów przemierzają, że tak powiem, rubieże oraz pogranicze właśnie wschodnie ze swoimi spektaklami i zaprezentują się również u nas w Narewce. dwudziestego siódmego, czyli dzień później, Podlaska Oktawa Kultur. Tam będziemy gościć zespół Bizowak z Chorwacji, który przyjeżdża do nas właśnie w ramach tej oktawy. dziewiątego sierpnia festyn również na Pantelejmona w Siemianówce związany z odpustem cerkiewnym. Tam gwiazdą wieczoru będzie zespół Zorka. Oraz dwudziestego czwartego sierpnia, to tak już na zakończenie, festiwal historyczno-etnograficzny Zakorzenieni w przestrzeni, organizowany na trzystoosiemdziesięciopięciolecie powstania Narewki.
Mhm.
Także będzie się działo dużo, sporo. Jeszcze między tym nasze tradycyjne, coroczne ławeczki organizowane w różnych mniejszych miejscowościach, gdzie przyjeżdżamy do mieszkańców wsi z akordeonem, z ekipą Goku i rozkręcamy tę tam imprezę, żeby tam też mogli mieszkańcy się pobawić.
Proszę mi wierzyć, pani dyrektor to wszystko wymienia z głowy. Yy, najbliższa, yy, najbliższa niedziela to Świętojańskie Cudawianki, czyli Noc Kupały na granicy tajemnicy. Przyznam, że jak przeczytałem nazwę tego, tego wydarzenia, to aż mi się zachciało tam, tam pójść. Rzeczywiście tytuł zachęcający ogromnie. Impreza również będzie taka?
Impreza również będzie taka i zapraszam serdecznie i wszystkich słuchaczy i też tutaj ekipę Radia Jard, jeżeli tylko będziecie mieli okazję do nas przyjechać. Tytuł intrygujący, dlatego że Noc Kupały, jak po części Państwo wiecie, jest świętem tak naprawdę od początku pogańskim, ale na przestrzeni lat została też zasymilowana z, ze świętem świętego Jana, stąd ta nazwa świętojańskie, a te cudawianki na granicy tajemnicy wiąże się troszeczkę z tym, że my jesteśmy i na granicy kraju, a cudawianki będą tam siedziały, ponieważ jest to takie święto, w którym jakby z zamiaru ogień ma zatańczyć z powietrzem, gdzie ma się zatrzeć granica między też powietrzem, ziemią, wodą i wszystkimi innymi żywiołami.
Mhm. Mhm.
Będzie bardzo muzycznie, bardzo warsztatowo.
Będą też różnego rodzaju pokazy muzycznie. Tutaj skupiliśmy się na kilku gatunkach, bo przyjadą tam zarówno zespoły ludowe reprezentujące gminę Narewka, ale też jakby współpracujące z nami zespół Narewczanki, Cegiełki, Lotos oraz Rosy. Następnie przejdziemy folk rockiem, bo tak najłatwiej przejść z folku do rocka, więc przejdziemy folk rockiem przez, y, dzięki zespołowi Narwa i Harika, y, tworzącym muzykę na wschodnią nutkę, ale z pazurem i graną na żywo, także na instrumentach, gdzie są perkusja, bas, gitara, wszystko to gra i śpiewa jakby razem na scenie.
Mhm.
Następnie zaprezentują się przed nami różne zespoły rockowe, zaproszeni przez nas goście. Jest to zespół Odnowa działający przy naszym Ośrodku Kultury w Narewce, jest to zespół Jurok działający przy Gminnym Centrum Kultury w Gródku oraz zespół Waterside, yy, znany tutaj myślę, że dość dobrze białostockiej publiczności. No i gwiazdą wieczoru rockową, na którą czekamy z utęsknieniem tego wieczoru, jest Grzegorz Kupczyk, wieloletni wokalista, yy, założyciel zespołów między innymi Turbo oraz Seti, ale współpracujący też z wieloma innymi zespołami. Grzegorz aktualnie obchodzi swoje czterdziestolecie pracy twórczej i powiem taką ciekawostkę, że rok temu w Narewce właśnie w lipcu tworzyli materiał na swoją nową płytę w naszym Ośrodku Kultury razem z innymi muzykami, z Pawłem Oziabło, z Grzegorzem Stępniem Orneti, z Łukaszem Markiem. Tam nagrali dziesięć kawałków, nagrywali dziesięć kawałków w lipcu rok temu, w maju ukazała się płyta i ta płyta zostanie jakby w całości po raz pierwszy y, zaprezentowana właśnie u nas w Narewce, czyli wracają do korzeni, tam gdzie zaczął tworzyć się materiał. Y, czekam na nich z utęsknieniem, powiem szczerze, bo byłam przy nich i rok temu, kiedy nagrywali tą płytę i no są, nie oszukujmy się, legendami takiej sceny polskiej rockowej, hard rockowej czy też metalowej. Mm, także to jest właśnie gwiazda wieczoru na tych świętojańskich cudach wiankach, a po nich wchodzi zespół też znany wszystkim, myślę, doskonale zespół Prymaki, grający muzykę już na wschodnią nutkę. I y, po, jakby po koncercie tego zespołu, zespołu Prymaki, odbędą się wszelkie obrzędy zaplanowane na ten wieczór, a będzie to zarówno konkurs na najpiękniejszy wianek, będzie to obrzęd puszczania wianków y, na wodzie, jakby pod osłoną nocy, będzie to również fire show y, pod tytułem Palinocka, przygotowany specjalnie na Noc Kupały w wykonaniu artystów z grupy Frikus. Także będzie dużo ognia, dużo wody, dużo muzyki.
Zamyśliłem się. Zamyśliłem się, bo ostatni raz puszczałem wianki z siostrą, jeśli dobrze pamiętam, jakieś czterdzieści lat temu, a to proszę, taka niespodzianka.
Zapraszam, ale te wianki to puszczają głównie panie, bo zamysł puszczania wianków jest taki, że pani plecie sobie wianek na głowę.
Mhm.
Oczywiście będą tam też warsztaty, gdzie można będzie upleść wianek, gdzie będzie można zrobić różne kosmetyki, mydła, wrócić troszeczkę do natury, czerpać z tego, co dają te nasze podlaskie tutaj łąki, mm, i lasy, ale będzie można upleść wianek i legenda głosi, że pani, która taki wianek puści rzeką, a młodzieniec, który go wyłowi, zostanie w przyszłości jej wybrankiem i to właśnie oni w tą noc świętojańską mogą się wybrać bezkarnie do lasu na poszukiwanie kwiatu paproci.
Będzie romantycznie.
Na pewno.
Bardzo pięknie dziękuję za wizytę w studiu Radia Jard. Patrycja Lewsza, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Narewce.
Dziękuję pięknie.
Gość Radia Jard. Radio Jard.